Siemano kolano widzowie, zaczynamy odcinek serii Sackboy Wielka Przygoda. Mam nadzieję, że poprzednie odcinki wam się podobały. Zmieniłem sobie skina. A teraz zaczynamy rundę Lepka sprawa.
A z ciebie co znowu za jeden, gałganie? Nasłał cię ten zgniły łajdak, Vex? Ja tam się go ani trochę nie boję! A, już chyba poznaję. Sackboy! Będziesz próbował powstrzymać Vexa, czyż nie? O, z drzewa nam spadłeś. Vex i jego zamęt dają nam się tu mocno we znaki. Drań marzy o naszych bananach, bez dwóch zdań. Figę z makiem dostanie. Myślisz, że powstrzymasz jego wstrętną zgniliznę? To do dzieła. Ja i moje małpki będziemy cię dopingować.
Idę teraz. Dalej. Dopiero zacząłem. Nie będzie ani łatwo, ani ciężko, bo w tym świecie to jest akurat najłatwiej. Prawie spadłem. O ile tutaj da się spaść. Może nawet się tutaj nie da spaść. O ty! Gostku. Gostek sobie przerąbał. Nie udało się, one są mega ciężkie do pokonania. Dobrze, że mam ten efekt klejący. Kulki. Oj, On jest mądrzejszy niż tamte byki z poprzedniego świata. O, fajnie, to mi się spodobało. Element kostiumu. Nowy element kostiumu. Nie miałem go widocznie.
Jak sobie radzisz z tymi szkodnikami Vexa, co? Na czarne banany. Mam ich powyżej uszu.
Coś daleko miałem punkt odrodzenia. Dzwoneczki. Czemu ubrania leżą na drzewie? Nie wiem. Co ja mam?
Ej, Sackboyu! Tylko nie obijaj bananów! To nasz towar eksportowy. Paliwo dla wyobraźni. Karmimy nimi cały świat rzemiosła.
Ja lecę. Oj, wy. Czy tym się nie da ich niszczyć? Mój żelkowy skin da radę wszystkim.
Na ścianie go przywitać. Żelkowy łuk! Mam także. Mam żelkowy łuk. Mam żelkowe też włosy. Naprawdę. One tak zasuwają. Nie pójdę już po tą kulę. Już mnie nie interesuje. Już mnie ta kula nie interesuje. Naprawdę to taki szum. Finish. Na jednym życiu. Mój żelek zostawia żelkowe ślady. Pasuje. Teraz będzie następna runda. Mogę wybrać na następną. To niech będzie. Teraz będzie bumerang. Oj, teraz będzie bumerang. Skąd tutaj też są Yeti? Myślałem, że już skończyłem z nimi w poprzednim świecie. Nie żartowałem. Skończyłem z Vexem w poprzednim świecie. Na krzaki. Oj.
O nie! Mówiłem wam, że będą jeszcze inne. Mocniejsze. Ten właśnie jest ogniowy. Tamte mi nie sprawiały żadnego problemu. O tym właśnie mówiłem. O nie! Ej, a jakbym na niego teraz rzucił? Utłukł mnie. Mówiłem, że to był dobry pomysł z tym. O nie! Kawa z banana? Nigdy o czymś takim nie słyszałem. Oj, chyba i go ich porąbałem. Da się go zniszczyć. Rozwalony. Idę dalej. Nie! Kolejny ogniołak. Już mi tamte przypomni.
Szybko go zdążyłem pokonać, fajnie. Im bardziej się spieszę z nim, tym lepiej. O nie. Oh no, oh no, oh no. Gdzie można jeszcze? Bombajko. Strażnicy, ale byli słabi. A więc nie dali rady. Tam się założy, że będzie kolejny. 5 kluczy znowu. Za pierwszym razem. Tak samo jak w drugim odcinku tej serii. Tak mi się wydaje, że w drugim, gdyż nie liczę odcinków. <laughs> HP z tego wypadło. Oj, będzie gra w koszarkę. Oj, będzie zabawa w koszarkę. Teraz trzeba się bawić w koszarkę.
Nie udało się. Finish, koniec. Fajnie. 7 znajdź dzwonków. Już mam. A więc jasne, to będzie wybór, ognisty rytm czy śliski skok. To tyle na ten odcinek. Następna runda nazywa się Śliski Stok. A więc bardzo dziękuję, że oglądaliście do końca. Ci, co jeszcze nie zostawili lajka i suba, niech zostawią. Bardzo ich proszę. A więc pa, na razie.